Dzień dobry, wracam do Was. Jednak nie ma co ukrywać, Instagram, YouTube, Facebook to poniekąd też moje czy Grześka narzędzia pracy. Więc żeby pomagać, to też musimy pracować, więc będzie nas tutaj pewnie nieco więcej. Grzesiek też ma sporo pracy teraz na gospodarstwie. Pszenicę trzeba będzie posiać. Patrzcie. Fikson. Stęskniłam się za wszystkimi, bo ostatni tydzień, no wiecie, gdzie spędzaliśmy. Teraz nasza pomoc w tym tygodniu trochę inaczej wygląda. Bardziej z domu, bardziej zdalnie. Ja od rana siedziałam, ogarniałam może nie tyle co polisy, ale co już pierwsze decyzje w sprawie odszkodowań. Szukałam wykonawcy mebli do mojej babci. Babcia ma dziewięćdziesiąt lat. Czekajcie, urwie mi. Skończył mi się czas na tamtej klatce, więc pewnie dużo osób powie, weźcie babcię do siebie. Słuchajcie, moja babcia ma tyle domów, gdzie ktoś by chciał ją wziąć do siebie, nie tylko ja z Grześkiem, ale też ma swoje dzieci i u nikogo by nie było takiego problemu. Każdy by dla babci udostępnił pokój, ale jak to mówią, starych drzew się nie przesadza i mojej babci marzenie jest takie, żeby jeszcze do tego starego, ponad stuletniego domu wrócić i tam spędzić swoje ostatnie lata życia. No więc nasze zadanie jest takie, żeby stanąć na wysokości zadania i wyremontować ten stary dom. Na tym też będziemy się skupiać. Dzisiaj ogarniałam meble do babci, do kuchni. No i chyba się udało, chyba się udało, ale też trzeba czasu. Tam na razie to jest mokro, wilgoć i myślę, że długie tygodnie suszenia. Nasze dzieci też się za nami bardzo stęskniły. Tydzień czasu, no można powiedzieć, że byli e, u babci, u mamy Grześka. No, jak nas wczoraj zobaczyli, to dzisiaj tylko rano pytanie: mamo, obiecaj, że jak wrócimy z przedszkola, ze szkoły, to ty będziesz. No, ale tak jak mówię, jak na razie to zostajemy tutaj. E, Na weekend myślę, że pojedziemy tam do Kotliny. A co dalej? To te potrzeby, te zadania tak się zmieniają, że będę Wam pewnie pokazywać. Tyle mam jeszcze myśli w głowie, o których chciałabym Wam powiedzieć, ale nie wiem, kiedy mi na to wszystko starczy czasu. Pędzę teraz na zakupy spożywcze, no bo przez ostatni tydzień nasza lodówka nie była uzupełniana. Liwia marzy o pomidorówce, nie wiem, co na drugie ogarnę. Wracając jeszcze do tematu mojej babci. Wcześniej pod rolką pisałam, że babcia no nie wie o niczym, nie wie, bo ona była zabrana dwa dni przed powodzią, a kiedy to wszystko się zaczęło, oni nie mieli prądu, nie mieli sieci, no i do tej pory w sumie tam, gdzie ona jest, jest w super bezpiecznym miejscu, ale mają agregat tylko, więc nie mają telewizji, radia nie słuchają, po prostu sobie w ciszy tam mm, siedzą. Dobra, jadę na te zakupy.
Dzięki za wszystkie wiadomości prywatne, w ogóle za wszystkie komentarze. Przepraszam, że nie odpisuję, ale naprawdę ja ciągle, ciągle coś robię. Z jednej strony chcę tu być z wami, z drugiej strony pomagam, a na wszystko to już mi na pewno czasu nie starczy.